Cześć, witajcie, z tej strony MLGKuba11 w zupełnie nowej serii na moim kanale. Jest to seria, której nazwy nie powie tytuł gry, ponieważ od dzisiaj zacznę robić serię z chujowych gier. Oto jedna z nich. Co to ma być? To, co to widzicie przed swoimi gałami, jest chyba jednym z najgorszych fangame'ów Pizza Tower, jakie w życiu powstały. Ale zacznijmy. Po pierwsze i najważniejsze, gra ta jest zrobiona na silniku, w którym powstała również inna gra. Sprostowanie time! Tą grą było Develers Empty Path, stworzone przez osobę, która miała związek również z Undertale'em, czyli Temi Chang. Polecam zagrać, bo nawet ciekawy tytuł. Przy okazji, co to kurwa ma być? Ja pierdolę, co to ma być? Testowałem z tą grę i... Boże święty, zobaczcie na to. Co to ma być? Vigilante, co ci się stało? Co tu robi pan Jajko? To, co tutaj widzicie, jest chyba jedną z najgorszych fanów. Po pierwsze, zobaczcie, to Noise Bomba. Po drugie, ta muzyka. Ta jakość animacji. Co to jest? Nie rozumiem kompletnie, jak to działa, że... Okej, w wielkim skrócie powiem wam historię tego, bo to ma historię. Więc Noise niby chce odbudować wieżę pizzy, ale ta wieża jest nawiedzona przez ducha Pizza Face'a, co w sumie drogą nie ma sensu, bo Pizza Face był robotem. Pepperman z jakiegoś powodu nie żyje. No przykro mi, niestety Pizza Tower Pepperman's Revenge nie... Czemu ta muzyka tak... Czy to nie jest muzyka z Graveyarda? Co jest... O kurwa. Co to ma kurwa być? Okej. W wielkim skrócie, ten fangame korzysta z remixów, a raczej mashupów zrobionych na stronie, którą kiedyś używałem. I te mashupy są chujowe. Uwierzcie mi, sam taki parę zrobiłem. I chcę nawet zremakeować i przy okazji, co ta czcionka, po pierwsze, po drugie, ta jakość, a po trzecie... Crap! Wypróbujmy może Pizza Scare. Nie, Scape.
What? Czemu tutaj w ogóle widzę Pizza Face'a przed swoim ryjem? What? O kurwa. Nie mówcie, że oni użyją. Ja pierdolę. Nie no, niezłe Pizzascape, moi drodzy. Ja pierdolę. Czemu spajki muszą działać jak lawa? Jaki to ma sens? Co to my gramy Vigilantem? I ten... Co ten typ zrobił z moim ulubionym levelem z Pizza Tower? No. Nareszcie. W ogóle czemu... Huh? Wait, what? Co? O co? Co? Co to ma kurwa być? Znaczy, widzę tutaj, że on brał koncept z tego... No, widać, że on bardzo lubi koncept krzyży. W sensie coś takiego było w Pizza Tower też oczywiście, ale... Zostało to zrobione po prostu o wiele lepiej. O. Te levele są bardzo krótkie, zbyt krótkie jak na Pizza Tower. Jezus Maria, przestań. Przestań, kur... Swoją drogą, czemu... O. Co to jest? Co? O chuj tu chodzi? Czemu tutaj słyszę rap Pixies z... Okej, mam sporo pytań co do tej gry. Najbardziej jest tak, że to wydaje się być zrobione dla beki, a jednak nie jest. Znaczy mi się wydaje, że to są Pixies z Wróżków Chrzestnych. Oglądałem ten odcinek, on jest tam na YouTube chyba. Crap. Okej, może sprawdźmy ten level. Czemu... O, co? O co tu chodzi? Co to jest? Czemu do nas strzela duch z Pacmana? O.
Sup, bitch.
To ma być pewnie Vigilante. W ogóle moje pytanie jest, czemu on nie żyje? To w ogóle z jakiegoś powodu niektóre postacie nie żyją, czemu? Czemu tak jest? I mean, ten gimmick jest ciekawy. O. Ale z drugiej strony do Pizza Tower nie pasuje. Jak to mam niby zrobić? Przy okazji, czemu ja słyszę tutaj Grinch Ultimatum? To jest takie dziwne połączenie, jeszcze ten Pizza Face mnie goni. Co tu się odpierdala?
I ten poor mashup. Wiecie co, pierdolę ten level. Ej, tu nie ma pauzy nawet. Pomocy. Co tu trzeba zrobić? Ja pierdolę. To jest serio trudne. O! To czemu on musiał to zestrzelić chyba. Nie no. Panowie, ja tutaj na serio mam problem z przejściem tego, jakby. Nie, nie jakby co, ale. A. Czasem to nie jest muzyka z tego. Nie, to jest muzyka z Grinch Ultimatum, albo raczej remiksu. Nie chcę nic mówić, ale to trochę nielegalne. Aby brać jakiś remix i go nawet ten. I go później jeszcze remiksować z jakimś gównem. Też nie wiem, co ma pustynia wspólnego ze świętami. O. Dobra. Przyznam jedno. Ten fangame nie jest grywalny, <laughs> a widziałem sporo gorsze. Zresztą zobaczycie w tej serii na pewno. Crap. Okej, to będzie ostatni level i... Czemu tutaj jest Sugary Spire? O. Special guest Pizzano. Wait, co? Czemu tutaj jest Pizzano z Sugary Spire? To po pierwsze. Po drugie... Co tu się odwala? Ej! Ej, ludzie, chcecie znalazłem speedrun trick. <laughs> Swoją drogą nie rozumiem, czemu tu jest Sugary Spire. To nie jest to samo uniwersum. Po drugie... A wiem czemu. Bo Sugary Spire jest popularne, a w taki sposób musisz skorzystać z tego, co jest. Jak patrzę na te sprite'y, wydaje mi się, że one były robione specjalnie po to, żeby być original. Swoją drogą to <laughs> wyglądało chujowo, ja bym zrobił lepsze. A wiem, co mówię, sam robiłem niektóre spritesy i mimo tego, że są niedokończone, mogę przyznać jedno. Wait, czemu tutaj jest Pizza Time? Czemu tutaj jest Pizza Time po pierwsze? To po pierwsze. Po drugie, dlaczego ta muzyka z Pizza Time'a jest taka chujowa? Pizza Time został chyba stworzony po to, żeby, nie wiem, dać ci jakoś... Chwila. Chwila, moment. Jaja se ze mnie robicie chyba, to jest jakaś kpina. Ja tutaj dosłownie będę musiał połowę materiału ucinać. Przy okazji z jakiegoś powodu zdobywam A, co jest okropnym... Ech, kurwę mać. Okej, jednak nie zrobię z pierwszej go piętra, tylko też z drugiego i... Co tu kurwa robi Spamton? Well, what the fuck is this? Co tu robi Trashcan? Aha. Jebać to.
<laughs> Co? Co to robi? Czemu tutaj jest? Czemu? <laughs> What the fuck? Co tu się odpierdala? Okej, przyznam tyle. Ciekawie się słucha Virtual Insanity. Chujowo zmiksowane z jakimś soundtrackiem z Pizza Tower. Bob's is shopping, I let the bird out of the cage, waiting, walking, rearranging furniture. Bob's is shopping, I let the bird out of the cage. Think, walking, rearranging furniture. Bob's is shopping, I let the bird out of the cage. Think. Ja pierdolę. Czemu te dźwięki są takie głośne? Dobra. Co tu robi Vigilante? A po drugie chciałbym tą muzykę z powrotem. To było przyjemniejsze. Mimo tego, że chujowy mashup był śmieszny. Plus skorzystał z jakiegoś powodu AI śpiewanie. Co jest w sumie dziwne, że on używa jakiegoś... O. Wow. W sumie zabawne, gdyby ktoś robił speedrun tej gry i korzystał i robił abuse damage'a. Znaczy w sensie damage'a po prostu. Aby w ogóle to przejść tutaj. Wiecie, co jest najgorsze? Ten level jest tak zły, jeszcze ma chujowy gimmick. Otóż musisz zbierać zegarki, aby w ogóle przecież żeby ucieczka ci się normalnie odpaliła, ale wiecie, co jest najgłupsze? Że to jest po prostu niepotrzebne. Wait. O. Och. Wait, nie, ja tego nie chciałem. Ugh. Piekło.
Zabierz mnie z tego piekła!
Nie, nie chcę tego piekła z powrotem, błagam. I want to go back. Zresztą to nawet nie jest wyzwanie. Chyba że wyzwaniem jest Chyba że wyzwaniem jest chujowa fizyka.
2,000 years later.
Swoją drogą, czemu tutaj mamy wyjść jako Pizzelle? Dobra. Crap. I co mogę powiedzieć o tej grze? Że to gówno. Zacznijmy więc może od pozytywów. Brak.
Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska Masterfilm.
Ale na serio, ta gra ma naprawdę zero pozytywów. Po pierwsze, sprite work jest chujowy. Po drugie, rezolucja jest bardzo chujowa. Po trzecie, fizyka jest prawie niemożliwie niegrywalna. I jeszcze gorsze jest to, że to nie ma sensu. Ta gra ma być niby kontynuacją Pizza Tower. Guess what? Mój pomysł na kontynuację Pizza Tower jest o wiele lepszy. Ponieważ ani nie zabija postaci, które się tam pojawiają, ani nie ma w ogóle żadnych zjebanych pomysłów, takich jak Spamton z jakiegoś powodu tu się pojawia, Sugary Spire i wiele więcej. A dodatkowo chwila, czekajcie, srać na to? <laughs> Nawet gra nie chce, żebym słuchał tego soundtracku, widzieliście to. Ale w wielkim skrócie, soundtrack nie jest absolutnie dobry, to jest wręcz chujowe zmashupowanie wielu soundtracków, a nawet memów, co wydaje się być, jakby to był żart, niż coś na serio zrobione, ale to jest na serio zrobione i nawet nie żartuję. Twórca bardzo się nie postarał w tym wszystkim, używając bardzo chujowego silnika. Naprawdę nie rozumiem tego. Game Maker jest darmowy i można bardzo, ale to bardzo łatwo. Ten dodatkowo bardzo dziwaczny wybór rzeczy. Jeżeli spojrzycie się teraz na title screen, z jakiegoś powodu Escape i spacja to jest wejście do levela. Nie rozumiem czemu. No ale zacznijmy więc może od tego, jak to między wygląda. Gra nie ma sensu. To po pierwsze. Po drugie, to ma być niby powrót do Pizza Tower. Moje pytanie jest jedno. Co to ma w ogóle wspólnego z Pizza Tower jako fabule? Zacznijmy więc może od samego lore, a mianowicie lore Pizza Tower. Kanonicznie Noise i Peppino się nie lubią. Po drugie, żadna postać nie umarła w tym. To wydaje się być, jakby to było zrobione na podstawie jakiegoś dark fanfika, aka wersji creepy, w której Peppino nie ratuje nikogo. Następne, gdzie jest Gustavo? Dosłownie Gustawa brak. Może to dobrze. A po kolejne, widzicie tutaj te postacie, które są w rogu? To są OC twórcy, albo raczej OC twórców, bo to nie jedna osoba robiła.
I dziwaczne używanie czcionki. Nie rozumiem tego. Ale to by było na tyle. Mówi do was MLGKuba11. Żegnam.